Najbardziej trywialnym podręczniku o tym, jak zachowuje się bliźniak jednojajowy, silniejszy, po śmierci swojego brata. Znajdziecie Państwo tam podręcznikowy opis. Pierwsze, co robi taka osoba, która inaczej niż my uznaje tego swojego brata za część samego siebie w sensie fizjologicznym, za wspólną część organizmu, jakby kawałek serca, wątroby i nerki. Pierwszą, co ta osoba robi po takiej śmierci, oskarża cały świat o to, że zabił tego brata bliźniaka jednojajowego. Tak się zachowuje każdy bliźniak jednojajowy. Każdy. To jest elementarna, podstawowa wiedza. To nie jest fakt polityczny. To jest fakt psychologiczny. Taki człowiek znajduje się w bardzo trudnym położeniu. Ma poczucie, że połowa jego samego umarła. I szuka wyjaśnienia, oskarżając innych właśnie o to, że to się stało.